Jeszcze jeden. A w sumie możemy poczekać na ostatniego. Za ten czas zrobimy tutaj porządek. Na przykład tu mamy, ale to jest ok, tak jak jest. Gotowe. I mamy 7. Dobry numer. 7. 1 plus 7 jest 8. 7 plus 8 15. O, nie lubię numer 5. Ale nieważne. Nie dodajemy niczego teraz. Mamy tutaj jeszcze 9 tych. Możemy wziąć pół tego. Wsadzimy, będzie 18. 18 jest dzień naszej rocznicy z moją dziewczyną. To jest dobry numer. I idziemy wyrzucić wszystko, co nie potrzebujemy. Nie lubię trzymać śmieci i bazgorów, co po prostu nie są nam niepotrzebne. Wyrzucamy to, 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 to i to. Stawiamy jeden tu. I to tu pójdzie. I to też. Ale lubię mieć w takim urzędzie. Słyszę zombies. Czemu deszcz pada? Niech deszcz już pójdzie, bo nie denerwuje mnie. Słyszałem zombiaka, ale nie wiem gdzie. Okej, to co sobie pomyślałem jest, że w moim domu jest łóżko. To jest już jasne. Może tutaj zbudujemy coś na dół, czy gdzieś, nie wiem, w ogródku? W ogródku lepiej nie. Tutaj też nie za bardzo. To tutaj może być. Idziemy na dół. <gasps> Czekaj, musimy wrócić do góry. Czas nazbierać drewna. Mamy drewno, to czas nazbierać patyków. Musimy iść nazbierać trochę jeszcze drewna niestety. Bo mam plan. Taki plan akcji. Co będzie? Przynajmniej szybko zbieramy. Powinno nam wystarczyć. Nazbieramy jeszcze... O, spadło tutaj coś. Czekaj. Możemy od razu położyć te. Byśmy mieli drzewa zastępcze później. Okej. I zbieramy to. I mam jeszcze bone meal, to nie mam na sobie, ale nie mam przy sobie raczej. Ale okej. Kto mi znów puka do okna? Ja pierdolę. Zaraz wracam.
Nogi? O, to ty. Nogi?
Co?
No i?
Nie działa.
Nie gadaj.
W środę przychodzi mechanik. Właśnie mówiłem mamie, mama przyszła. Mówiliśmy o internecie, że nie działa i że w środę przychodzi mechanik. Ciao, ciao, ciao. Okej. Drewna nam wystarczy, mam nadzieję. Zobaczycie, co będę robił. Jak nie, to mogę zawsze stąd zbierać ten dom. No ten dom nie jest ważny, możemy to...
I co mówiłeś? Że co?
Że przychodzi
Kiedy?
w środę.
Aha. A w której?
Po pracy, mam nadzieję, że przyjdzie.
A ja jestem w domu.
Tak, ale ja chcę tu być, bo ty nie będziesz...
Nie musisz być, bo ja i tak nie wiem co.
Ty nie musisz wiedzieć co, ale i tak chcę tu być.
No, daj telefon domowy.
Czemu?
No położę, no.
Masz.
Kto to wczoraj dzwonił?
Kto? Kiedy?
Wieczorem.
Wczoraj? Wieczorem nikt.
I mówi, Stuart in. Ja mówię, no.
No.
Said, it's gone warm. He said, romantic weekend.
Kto to był? Brian.
Do kogo ty to mówisz? Do mnie?
To ciebie.
Twój tato.
A, tato dzwonił.
Mówię, romantic weekend with Claudia.
No.
Ja mówię, romantic weekend. Ja mówię, romantic one year.
Aha.
A on, he's been with her one year. A ja mówię, yes. I mówię do niego, yes, he's got this after me. I'm a very faithful person. And he says, ha, ha, ha.
No.
Ja mówię, what do you mean, ha, ha, ha? I've only been with one man for the last 20 years, Gus.
No.
And how many girlfriends have you had?
No.
And he says, yes, yes, yes. Ja mówię, no, seriously. Zapomniałam mu powiedzieć, że mu przysłał pieniądze.
<laughs>
<laughs>
No, najważniejsze. Jak zwykle.
No nie spodziewałam się, że zadzwoni. Się denerwowałam, gdzie wy jesteście w ogóle.
Aha.
Dobre było?
Co?
Kupiliśmy 3 rajbiny, bo były po...
No. A kupiłaś mój high juice?
Nie.
A, high juice jest dobry.
Stuart, kupiłam 3 rajbiny, bo były po złoty, po funt 38.
Złoty.
Po funt 38.
Co, te wielkie?
No.
To super. Mamy rajbinę. Jest. O! Czekaj. Czekaj, taki pomarańczowy ten jest, a teraz biały. Pomarańczowy, biały, pomarańczowy, biały. Wolę białe. Wolę pomarańczowy w sumie. <gasps> Lag! Nie, nie daj mi lag. Mamy jeszcze 30, możemy jeszcze na dół. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. What the fuck? Miecz! O, o. O nie! Ha! A, nieważne, możemy tam wrócić. Wszystko wydostaniemy z powrotem. Tylko że spadnę tutaj. Super, ale fucking super. Naprawdę.
No ja pierdolę, no! Kurde. Oh, fuck. Oh, for fuck's sake. No tam są moje rzeczy, ja chcę je dostać. Co ja mam w ogóle zrobić teraz? Czekaj. Jezu, no spierdalajcie stamtąd! Fucking hell! Jezu, co to za... Zawsze da... Jak... Zobacz, wchodzę, wchodzę, normalne, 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 normalne. Lag, teraz będzie lag. O, lag, spadam do środka i wszystko zepsute. <gasps> Jest! Dostałem moje rzeczy.
Jakie rzeczy?